Witajcie na kanale politycznym. Podsumowanie trzysta szesnastego dnia wojny na Ukrainie. Oto najważniejsze wydarzenia minionego dnia związane z sytuacją na froncie. Tak wygląda sytuacja na Ukrainie według danych z północy z piątego na szóstego stycznia. Na żółto tereny pod kontrolą Kijowa, na których nie toczą się działania zbrojne. Na fioletowo tereny okupowane przez Rosję przed dwudziestym czwartym lutego minionego roku. Na czerwono tereny zajęte przez Rosjan po dwudziestym czwartym lutego. Kolor jasno-różowy to tereny ograniczonej obecności Rosjan, a kolor jasno-żółty to tereny odzyskiwane przez wojsko ukraińskie w ostatnich siedmiu dniach. Rosja utrzymuje, że wprowadziła jednostronny rozejm. Tymczasem już na jego początku wojska rosyjskie dwukrotnie ostrzelały w piątek Kramatorsk w obwodzie donieckim. Jeden z pocisków trafił w dom mieszkalny, poinformował Kyryło Tymoszenko, wiceszef Biura Kancelarii Prezydenta Ukrainy. W ciągu pierwszych trzech godzin deklarowanego przez Rosję rozejmu jedna z miejscowości w obwodzie ługańskim została ostrzelana czternaście razy, poinformował w piątek szef administracji obwodowej Serhii Hajdaj. Jak informuje portal Meduza, żołnierze Putina ostrzelali miejscowość Kurachowe w obwodzie donieckim. Pociski agresora trafiły w szpital i budynki mieszkalne. Intensywne walki toczą się na froncie wschodnim, w szczególności pod Bachmutem, Kreminną i na zachód od Swatowego. Ukraińcy odpierają tam wielokrotnie ponawiane przez Rosjan natarcia. Na froncie południowym nadal mamy do czynienia z wojną pozycyjną. Jednak Ukraińcy kontynuują tam bardzo konsekwentnie ostrzał z hajmarsów rosyjskich obiektów na głębokim zapleczu linii frontu. Na Zaporożu trafione zostały rosyjskie bazy i magazyny, między innymi pod Melitopolem, Tokmakiem i Pochołami. Pod Bachmutem oraz na południe i wschód od miasta trwa bardzo ciężka bitwa. Rosjanie szczególnie gwałtownie szturmują ukraińskie pozycje obronne w położonym na północny wschód od Bachmutu Sołedarze, dążąc jednocześnie do okrążenia tego miasteczka. Toczą się tam bardzo intensywne walki. Rosjanie odnotowali pewne postępy w południowej części zabudowy Sołedaru, ale nie udało im się jak dotąd wyprzeć Ukraińców z miejscowej stacji kolejowej. Walki toczą się też w położonej bezpośrednio na południe od Bachmutu miejscowości Opytne. Pod Bachmutem Rosjanie nadal utrzymują wysoką aktywność ofensywną i wielokrotnie ponawiają natarcia, nadal kompletnie nie licząc się ze stratami. W Donbasie Rosjanie atakowali ukraińskie pozycje również w rejonie Awdijiwki i w Marince. W obu wypadkach nie odnotowali żadnych postępów.
Ogłoszenie w czwartek przez prezydenta Rosji Władimira Putina jednostronnego zawieszenia broni jest operacją informacyjną mającą uderzyć w reputację Ukrainy, ocenia w najnowszym raporcie Amerykański Instytut Studiów nad Wojną. Rosjanie chcą wykorzystać Boże Narodzenie jako osłonę, aby choć na krótko przerwać natarcie naszych chłopców w Donbasie i przesunąć sprzęt wojskowy, amunicję i zmobilizowanych bliżej do naszych pozycji, powiedział Wołodymyr Zełenski w codziennym wystąpieniu wideo. Wszyscy wiedzą, jak Kreml wykorzystuje na wojnie przerwy po to, by kontynuować wojnę z nową siłą. Ale żeby szybciej zakończyć wojnę, potrzeba czegoś zupełnie innego. Potrzebne jest, aby obywatele Rosji znaleźli odwagę, by uwolnić się od haniebnego strachu przed jednym człowiekiem na Kremlu przez co najmniej trzydzieści sześć godzin w okresie Bożego Narodzenia, mówił ukraiński prezydent. Stany Zjednoczone przekażą Ukrainie wozy bojowe Bradley, zaś Niemcy wozy Marder, ogłosiły oba rządy we wspólnym oświadczeniu po czwartkowej rozmowie prezydenta Joe Bidena i kanclerza Olafa Scholza. Dodatkowo Berlin dostarczy Ukrainie kolejną baterię systemu obrony powietrznej Patriot. Ukraina od dawna zabiegała o przekazanie zarówno Bradleyów, jak i Marderów. Jeszcze w marcu ubiegłego roku złożyła ofertę kupna od Niemiec starych Marderów, kilkakrotnie ponawiając później swoje propozycje. Niemcy dostarczą Ukrainie w pierwszym kwartale bieżącego roku około czterdziestu bojowych wozów piechoty Marder, przekazał w piątek rzecznik rządu. Do Ukrainy trafi ponadto system obrony przeciwrakietowej Patriot. Według ekspertów planowane szkolenie ukraińskich żołnierzy z nowych systemów potrwa w Niemczech około ośmiu tygodni, dodał rzecznik niemieckiego rządu. Według rzecznika Rady Bezpieczeństwa Narodowego U S A Johna Kirby'ego Stany Zjednoczone przygotowują nowy pakiet pomocy wojskowej dla Ukrainy, który obejmie dodatkowe wyrzutnie artylerii rakietowej HIMARS. Z radością przyjąłem decyzję niemieckiego rządu o wysłaniu na Ukrainę systemu obrony przeciwrakietowej Patriot. Decyzja ta jest zgodna z polską sugestią sformułowaną w listopadzie ubiegłego roku. Ukraina broniąca się przed rosyjską agresją potrzebuje naszego wsparcia, napisał szef polskiej dyplomacji Zbigniew Rau w mediach społecznościowych. Polski rząd rozważa prośbę Ukrainy o wysłanie jej swoich czołgów Leopard dwa, donosi dziennik Wall Street Journal, powołując się na szefa Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych Sławomira Dębskiego. Jego zdaniem dostawy zachodnich czołgów są tylko kwestią czasu.
Biały Dom ogłosił pakiet wsparcia wojskowego dla Ukrainy o wartości trzech miliardów dolarów, a także sześćset osiemdziesięciu dwóch milionów dolarów na wzmocnienie obrony państw wschodniej flanki NATO. W największym dotąd pakiecie znajdą się między innymi bojowe wozy piechoty Bradley, haubice samobieżne i rakiety obrony powietrznej. Stany Zjednoczone uważają, że bliski sojusznik Putina, Prigożyn, szef grupy Wagnera, wysłał swoje wojska do Bachmutu z powodu zainteresowania kopalniami soli i gipsu, donosi Reuters, powołując się na urzędnika U S A. To właśnie motywy finansowe napędzają obsesję Rosji i Prigożyna na punkcie Bachmutu. Premier Izraela Benjamin Netanyahu mógłby być skutecznym mediatorem między Moskwą a Kijowem, ponieważ doskonale rozumie, czym są współczesne wojny i jaka jest istota mediacji w takich warunkach, powiedział doradca szefa gabinetu prezydenta Ukrainy Michał Podolak. Na Białoruś przybyła kolejna dostawa rosyjskiego sprzętu wojskowego, poinformowało Radio Swoboda. Część czołgów i wozów opancerzonych jest oznaczona literą Z, symbolem jednostek rosyjskich biorących udział w agresji na Ukrainie. Według Ministerstwa Obrony Białorusi sprzęt jest przeznaczony dla rosyjsko-białoruskiego zgrupowania wojsk.